Donald Tusk pojechał sobie do Angoli na szczyt Unia Europejska, Unia Afrykańska. No i został przywitany z pełnymi honorami na, lot-, na lotnisku. Wyszedł do niego jakiś przedstawiciel, nie wiem, rządu, jakiś polityk, ładnie ubrany, w garniturze, dostojnie do niego wy-, wyszedł, rozłożyli Donkowi czerwony dywan, żołnierze oddawali honor, stali na baczność. No pięknie to wyglądało, tylko jeden szczegół się popsuł. Do-, Donek wyszedł w samej koszuli. Wyglądał jak luj spod budki z piwem. No tak trzeba to określić. Na tle tej uroczystości, tego przywitania z honorami, Donek wychodzi z podwiniętymi rękawami. Gdzie dobra, gdzie to piwo macie, chłopy? Ja tu nie przyjechałem do tej Afryki, żeby tam rozmawiać o poważnych rzeczach, tylko brakowało mu po prostu jeszcze klapek i reklamówki z Biedronki. Prezentowałby się idealnie. Naprawdę, ja myślę, że to jest sztuczna, sztuczna inteligencja. Ale kancelaria <laughs> premiera umieściła ten film na Xie, na swojej oficjalnej stronie tej X-owej, na, na portalu X. No, gratuluję, panie premierze. Jak to można pięknie Polskę reprezentować, a po-, później się dziwić, że gościa nie, nie zapraszają na różne poważne rozmowy, skoro tak niepoważnie się zachował.